Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku Fantasy Premier League. Tak jak co, przynajmniej na razie się udaje. Co przerwę reprezentacyjną tworzę wam jakiś filmik dodatkowy, czy omówienie drużyn, czy przewidywania. Dzisiaj sobie zrobiłem coś takiego jak yy, niszowy wybór, tak to nazwijmy, bądź o, nazwijmy to niszowy wybór zawodników F P L, który mogą dać punkty, jeśli ktoś chce zaskakiwać, wychodzić poza szablon. Tak teraz będę pokazywał. Jakie są zasady? Nie daję każdego, daję tylko tych, których uważam, że sam mógłbym kupić pod pewnym względem. I druga zasada, muszą mieć poniżej dziesięć procent posiadania. Tutaj mam jakby ten nie skład, tylko tych zawodników i o wszystkim powoli opowiemy. Szybkie y, informacje. Nagrywam to na dziewiątego listopada, więc jeśli chodzi o posiadanie, to mam tak jak tu widzicie. Nikt nie jest powyżej dziesięciu procent. Jesus jest bardzo blisko, ale na razie mi się zgadza w tym odcinku. Druga sprawa organizacyjna. Ruszę z własnym Discordem. Będę chciał stworzyć taką społeczność F P L-ową moją. Co ten Discord wam daje? Przede wszystkim ode mnie trzy rzeczy, czyli aktualizację składów, czyli na przykład jeśli na odcinku pokażę taki skład, a nie wiem, pokażę to we wtorek, puszczę ten odcinek we wtorek, a nagrywałem w niedzielę, a okazuje się, że w czwartek ktoś mi wypada i zrobię inny transfer, bądź zmieniam kapitana, bądź kogoś daję na ławce. Dzięki temu, że będziecie na Discordzie, ten skład zawsze będzie widniał, tam będzie aktualny. Jeśli się nie zmieni, też tam go wstawię, ale będziecie mieli zawsze możliwość zaglądania, czy coś się zmieniło, bądź nie. Będę tam pisał na przykład zdjęcie i będzie pod spodem, zmieniłem tego z tego. Dlatego. Oprócz tego z Ligi Mistrzów oczywiście to samo. I trze-, trzecia opcja to są, y, wieści z konferencji. Czyli będę umieszczał wieści z konferencji. Y, jeżeli chodzi o kontuzję, znaczy tylko F P L-owe, jeżeli chodzi o kontuzję, kto ma zagrać, kto ma nie zagrać. Czyli na przykład jeżeli Pep pochwali, o Foden jest super, jest dla nas mega dobry, to nie będę raczej o tym wspominał, będę raczej wspominał o rzeczach, które, y, są ważne dla nas, dla F P L, czyli, y, na przykład Walker wypada, czy jakaś tam kontuzja, czy kto za ile może wrócić. Y, I tak samo będę to raczej umieszczał po wszystkich konferencjach, czyli się skończą, ja sobie obejrzę, zobaczymy, co kto powie i wtedy będę wam dawał tą informację. I szybko jeszcze o Discordzie. Prawdopodobnie pojawi się piętnastego listopada. Jestem w trakcie jego robienia, a do piętnastego listopada będę chciał go zrobić.
Discord oprócz tego, zapomniałem powiedzieć, co będzie dawał dla Was oczywiście, czyli miejsce, gdzie możecie pochwalić się składem, pogadać o transferach, normalnie porozmawiać o F P L-u, tak samo o Lidze Mistrzów, choćby pogadać, bo będą kanały głosowe, poglądać razem mecz i tak dalej. Dlaczego wybrałem na przykład Discord, a nie grupę na Facebooku czy coś takiego? Discord daje nam anonimowość. Ktoś będzie chciał się pochwalić imieniem, nazwiskiem, gdzie mieszka, obojętnie, pochwali się. Nie, to przynajmniej dzięki temu mam anonimowość, więc dlatego tworzę na Discordzie. Discord mamy skończonego, więc sobie przechodzimy do naszych opcji. Zacznijmy po kolei tak jak tu leci po prostu, bez niczego. Walker. Czemu Kyle Walker? Posiadanie sześć i sześć. Koszt pięć i pół. Sam nim gram, więc czy mogę na niego narzekać, patrząc na punkty? Nie. Czy są lepsze opcje? Diaz jest droższy chyba. Teraz sprawdzimy szybko. Diaz jest droższy. Po prostu. Teraz tak. Jeśli Diaz jest droższy, no to Walker już w jakimś pewnym sensie staje się lepszą opcją. Patrząc na to, że Walker ma częściej go pcha do przodu niż Diaza, ma większą szansę na system bądź gol. Yy, oczywiście też jest taka opcja jak Cancelo, która jest lepszą opcją, ale też droższą. No i nie zmieści też się w, w posiadaniu, tak, bo to patrzymy też na posiadanie. Yy, dlatego Walker wydaje mi się, chcesz mieć obrońcę City, Walker jest fajną opcją, jest lepszą dla mnie od Diasa i od Cancelo. Jedynie co to Cancelo Diaz powinien mieć cały czas skład. Cancelo będzie dawał najwięcej z przodu. Walker powinien też dawać mocno z przodu, jeżeli chodzi o Diasa. Diaz ma pewny skład. Czemu nie mówię o Laporcie czy Stonesie? Bo u nich nie wiadomo co ze składem. Bo myślę, że każdy z nas nie lubi się bawić w tą rotację Pepa i dlatego lepiej wybrać z tej trójki, co mówiłem. I Walker jest najtańszy i najmniej posiadany, więc jego gol będzie dawał wam największy boost w overallu. Coufal, Johnson, dałem ich obydwóch. Dlaczego? Johnson jest naprawdę super opcją. Posiadanie cztery, yy, koszt cztery, bo gra w West Hamie, gra, na, gra dobrze. Jest Coufal, który kosztuje drożej, ma posiadanie bardzo podobne. Tylko teraz u nich jest taki problem. Nie chciałem, yy, tak mówię, w tym odcinku nie dawałem każdego, tylko kogoś, kogo sam mógłbym kupić. Jeśli miałbym wybór, właśnie o to chodzi, że nie kupiłbym żadnego z nich w tym momencie. Ale dałem ich, bo jeżeli miałbym jakąś tam pewność, przecieki, że ten Johnson będzie grał, kupiłbym Johnsona za Duffy'ego od razu.
Patrząc na to, że tutaj jest największy znak zapytania, który z nich będzie grał, ja bym poczekał po tym, po reprezentacji. Coufal kompletnie już wyzdrowieje. Dostanie mecz z Wilkami, jeżeli Johnson zagra z Wilkami. A potem chyba, nie wiem, czy od razu będzie Liga Europy, czy nie, i tam zagra Coufal, to trochę będzie świadczyć, że ten Johnson Coufala wygryzł ze składu i można mocno jechać w Johnsona. Na ten moment bym się wstrzymał, ale ogólnie Johnson wydaje się mega dobrą opcją za ten koszt. Potem mamy dwóch z Arsenalu, Tomiyasu i Gabriel. Dlaczego ich dałem na przykład nie White'a? No bo White ma więcej procent posiadania. A jeżeli chcemy tych tańszych, Tomiyasu wydaje mi się na ten moment po prostu C S. cztery sześć i mamy C S. Nie wiem, czy White nie wydaje się mocno tam punktował z przodu, też trzymam go dla C S-a. Gabriel kosztuje pięć jeden, ale to jest gościu, który częściej wchodzi w kontakt z piłką w polu karnym, więc po prostu jeżeli ktoś chce zainwestować zero pięć więcej na szansę, na, na większą szansę na gola, jest to Gabriel. No, oprócz tego wiadomo, chyba nie trzeba mówić o Arsenalu, który zachował pięć czystych kont, nie w jedenastu, tylko w siedmiu meczach ostatnich Tomiyasu, kiedy on przyszedł. Więc wydaje mi się, że po prostu no, no mocno warto. Potem jeśli chodzi dalej o obrony, mamy Southampton, jest Bednarek i Walker Peters. Ja mam Livramento, tylko że Livramento posiadanie dwadzieścia dwa procent, więc jeżeli na przykład chce ktoś, podejrzewam, że i tak większość kupi Livramento, ale jeśli ktoś chce podwoić posiadanie obrony Southampton, bo jest tania, daje dość często podać na przykład taki Bednarek, który odkąd zaczął grać, no liczmy od piątej kolejki, dał cztery C S-y, a dał przez kolejek yy, po prostu siedem, tak? Tak, tak. Policzyłem sobie siedem dokładnie, żebym się nie pomylił. Przez siedem kolejek cztery C S-y jest fajnie. Za cztery cztery, czemu nie? Okej, oczywiście ktoś może powiedzieć, Bednarek to ma słabe opcje, słabo punktuje z przodu. To prawda, on jest raczej tylko, żeby mieć C S-a, bo to jest w tym zestawieniu Walker Peters, który posiadany jest, ma jeszcze mniejsze, a ma po prostu większą szansę na danie punktu z przodu. Podobnie jak Tomiyasu i Gabriel. Ktoś chce zainwestować więcej i mieć większe szanse, bierze Walkera Petersa, ale nie dziwię się, jak wszyscy wezmą Livramento po prostu i nikt nie będzie chciał zainwestować w Bednarka albo Walker Petersa. Pamiętajmy, że posiadanie takich zawodników, którzy dają oprócz tutaj C S jakieś punkty, to jest wyższy skok w naszym overallu. Najprawdopodobniej w naszych ligach. Bernardo Silva, jeśli chodzi już o pomocników, Po co, dlaczego Bernardo Silva? Na początku nie brałem go pod uwagę, dla mnie Grealish był nawet lepszy, ale tak. Bernardo Silva był na wylocie, a prawdopodobnie gra jeden z największych ilość minut, jak nie najwięcej, nie patrząc na Diasa czy Edersona. Chyba, no ale nie, no Cancelo bardzo dużo gra, więc... A jeśli chodzi o mid i atak, to Bernardo Silva jest na pewno w top dwa, <laughs> nawet bym powiedział chyba. Dostaje bardzo dużo minut. Pojawiają się tam szanse na gole i asysty. Widać, że ma trzy gole, dwie asysty. Kosztuje tylko siedem jeden, więc jest chyba najtańszą opcją z tych rozsądnych. Posiadanie sześć dwa. Jeżeli ktoś chce zainwestować w City, nie stać go na Fodena, na De Bruyne'a, na Jesusa, to Bernardo Silva jest dobrą opcją. Polecam. Posiadanie sześć dwa. Rośnie jego, posiad-, jego posiadanie rośnie, ale nadal robi różnicę. Jest coś takiego jak Mbeumo, ktoś powie, czemu Mbeumo? Tylko dwa gole. Dlaczego Mbeumo? Jego koszt nie jest duży, więc można zaryzykować. Posiadanie nieduże, czyli daje nam skoki w overallu, ale ma tylko dwa gole, rozumiem. Ale jeżeli ktoś te mecze ogląda, to wie, że Mbeumo ma tyle szans i tyle szans marnuje, że wystarczy poczekać na trochę lepszą jego formę i tych punktów będzie co niemiara. I dzięki temu będziemy zdobywać naprawdę fajne punkty. Z takim Mbeumo to jest najlepsza opcja, jeśli chodzi o Brentford. Nieraz powiem wam tak, byłem bardzo blisko go kupić. Prawdopodobnie bym żałował, ale wydaje mi się, że będzie w pewnym, w pewnym momencie taki moment, że on będzie dawał fajne punkty. Sadio Mane, ktoś powiedział, czemu Sadio Mane? Salah jest lepszy. No tutaj nie ma co się nie zgadzać. Wątpię, żeby ktoś wymienił Salaha na Mane, ale oczywiście to jest duży koszt, bo on kosztuje jedenaście, dziewięć, a tam trzynaście milionów Salah w tym momencie. Więc to jest koszt ponad miliona. Ale wydaje mi się, że jak ktoś chce kupić kogoś takiego, to i tak znajdzie ten milion. Jeżeli nie znajdziecie miliona, po pierwsze Mane jest fajną w tym op-, jedną z tych opcji. Po drugie, yy, bardziej polecam grać Mane Salaha niż Mane za Salaha. Ale Salah ma posiadanie trzy przecinek dziewięć procent, więc mocny skok w overallu, jeśli chodzi o jego gole. Łapie formę, sześć goli, jedna asysta. To, co robił na początku, może nie było dobre, czy tak powiem, ta forma była słaba. Tej forma rośnie, można powoli w niego jakoś wchodzić. Fornals, no tak, kosztuje szóstkę. Zobaczymy sobie ceny West Hamu. West Ham.
Szóstkę kto kosztuje? Benrahma drożej, Souček taniej, ale on nie daje, Bowen drożej, Antonio też drożej. A patrzmy sobie na, na, na gola i asystę Fornalsa. cztery dwa. Fornals jest w formie, jest najtańszy, ma najmniejsze posiadanie. Praktycznie, więc wszystko mówi za tym, żeby go kupować i rosnąć w overallu. West Ham, zespół tak dobry, że czasami nie warto patrzeć na ich kalendarz. Pokazał to mecz z Liverpoolem. Fornals jest w formie. Moim zdaniem sam będę blisko, żeby go zainwestować, sprzedać Vardy'ego, sprzedać Sissoko i tak go tak się wymienić. Po prostu przeczekam ten kalendarz z Chelsea, prawdopodobnie po Chelsea, wtedy w niego inwestuję. Następnym jest Cornet. Już o nim dużo mówiłem. Burnley to jest Cornet dla mnie. Tam widzę tylko Corneta, nie widzę nikogo innego. A jeżeli widzę, że ten Burnley troszkę tą formę łapie, po prostu widzę, że Cornet łapie formę i widzę, że on będzie dawał gole i asysty. Chłopak przyszedł, no powiedzmy od piątej kolejki, zagrał trzydzieści czterdzieści pięć minut z golem, tu pięćdziesiąt pięć, tutaj gra coraz więcej i więcej punktów daje. Okej, nawet jak będzie grał po siedemdziesiąt minut, ale on dał cztery gole już przy trzystu sześćdziesięciu czterech minutach. Dla mnie, tak jak mówię, Cornet to Burnley, ja w niego będę inwestował. Zobaczcie w następnym odcinku, bo prawdopodobnie ten puszczę pierwszy. Teraz tak, Bailey. Dlaczego Bailey? Kosztuje sześć cztery, czyli znowu tanio, posiadanie zero sześć. Ale teraz tak, ktoś powie, o, trener, będzie zmieniony trener, nie wiadomo kto go zastąpi, kto tam będzie grał. Fajnie, no wiadomo, rozumiem i to jest w pewnym sensie ryzyko. Ale, tak powiem, po mojej obserwacji, czyli to, co jak wygląda gra Aston Villa i tak dalej, moim zdaniem nowy trener też to zobaczy i Bailey będzie gościem, od którego będzie zaczynał skład, bo on często potrafi ciągnąć Aston Villa, to on jest tym ważnym punktem zaczepienia Aston Villa, żeby szła do przodu. Dlatego prawdopodobnie o jego miejsce się nie boję. On powinien dawać punkty. On od pierwszej kolejki mi się podobał, tylko że on nie dostał tych minut, ta kontuzja. Moim zdaniem Bailey to będzie gość, który będzie punktować i w overallu będzie ciągnął. Oczywiście, jeśli chodzi o najlepszą opcję defensywną, to jest Walker. Dla mnie. Dlaczego nie Johnson na przykład? Bo nie ma niepewne minuty. Jeżeli miałby pewne minuty, to wiadomo, Johnson, w momencie Walker. Jeśli chodzi o mid, wygrywa dla mnie Fornals.
Jedynie co? Gorszy kalendarz. Patrzę na kalendarz i formę. Jak w tym momencie kupię Corneta i ryzykuję Cornetem, ale na ogół Fornals. Przejdźmy sobie teraz do ataku. Jesus tutaj już trochę mniej będzie skok w overallu. Wydaje mi się, że nie ma co dużo mówić. Jesus, który gra na skrzydle, jest w formie, dwa gole, pięć asyst. To jest Manchester City, więc tutaj na kalendarz nie ma co patrzeć. Jesus w lidze gra praktycznie cały czas, jak widzimy, więc ma minuty. Oczywiście koszt jest duży, ale wolę w tym momencie, jeżeli bym kupował jeszcze raz, kupiłbym prawdopodobnie do Fodena Jesusa niż Vardy'ego. Więc co tu więcej mówić. Jeżeli chodzi o Wilsona, dlaczego Wilson kosztuje siedem przecinek trzy, posiadanie dwa przecinek jeden procent. Miał cztery gole, miał kontuzję, po, powrót po kontuzji, mecz, gol, kolejny gol i dwa blamaże, ok. Ale z Brighton? No on się... No tam powinien być gol. Bright... A, bo Sanchez dostał czerwoną kartkę, tak to był gol, więc by było trzy na cztery mecze. Kalendarz nie najgorszy, teraz tak. Ale przecież czoło, nowy trener wchodzi. Zgadzam się. Ale wchodzi Eddie Howe, który jest bardzo dobrze zna Wilsona. Pewnie będzie od razu każdy laik widzi, że Wilson mocno jest potrzebny temu, temu zespołowi. Eddie Howe go zna, może wykorzysta jego potencjał i dzięki temu Wilson będzie dawał punkty. Wilson jest niezauważalny, ale jak na cztery mecze, dwa gole, w tym tutaj tak blisko, no czerwona kartka, no wychodził sam na sam, ten go, Sanchez go lekko popchnął i wywrotka. Więc moim zdaniem Wilson jedna z lepszych opcji. Broja. Hmm. Tutaj wziąłem go, bo on kosztuje pięć, jest fajnie tani, posiadanie półtorej. Na Norwich. Trochę tam się dzieje, no. Na początku Adam Armstrong wydawał mi się najlepszą opcją. Teraz wchodzi ten Broja, gol, gol. Tutaj kontuzja i tutaj wszedł tylko na dziewięć minut. Teraz pytanie, jak z tym składem? Moim zdaniem jednak zasłużył po tych dwóch golach, po tej grze, jak było widać. Jeżeli on będzie grał, to naprawdę wydaje się fajną opcją. Jeszcze na Norwich. Jak ktoś zaryzykuje, to znaczy jak on zagra od pierwszej minuty, to wydaje mi się, że gola da. Nieważne jaki trener przyjdzie na Norwich, wydaje mi się, że Norwich na razie cały czas będę grał na nich, a nie będę nikogo z nich kupował i na nikogo z nich nie patrzył. Chociaż wiem, że Broja jest najsłabszą z tych opcji. Jeżeli chodzi o atak, dla mnie wygrywa Wilson. Przez to, jaki ma wpływ na Newcastle, jaki ma kalendarz i to, że wchodzi nowy trener i tak powinien mieć cały czas podstawowy skład i do tego fajna cena. W porównaniu do tych dwóch, no wiadomo, że Broja ma najlepszą cenę, ale ma naj, najmniej, jest najmniej pewny wszystkiego. Czyli goli, i minut. Więc ten odcinek jest krótszy niż te, co zawsze reprezentacyjne, ale taki sobie wymyśliłem. Jak wam mówiłem, będę się starał. Czasami minie ta przerwa reprezentacyjna bez dodatkowego odcinku, ale na ten miałem pomysł i dziękuję za, go, za obejrzenie go i do zobaczenia do następnego.